No i co? Ostatnio kilka tematów urbexowych tam wyszło i bardzo dobrze. Dzień dobry, drodzy moi. Dzisiaj będzie huta szkła. To będzie budynek, który w latach dziewięćdziesiątych został, najpierw prosperował naprawdę świetnie, później został e, przez państwo sprzedany w ręce prywatne. Prywaciarz zabrał maszyny, sprzedał, ponad tysiąc osób straciło pracę i dzisiaj wygląda to jak wygląda. Będziemy oglądać to wszystko, co pozostało prze, po przepięknej hucie szkła. Wejście główne. Ja specjalnie staram się wam nie pokazywać wszystkiego. Ekipa oczywiście jest. Jest Artur, jest Kamil. O kurde. Piękny budynek, naprawdę przecudny. Tu prawdopodobnie piec był jeden. Jakieś pomieszczenia, ależ to pięknie wygląda. No jest niestety już w stanie dosyć, dosyć słabym, ale mimo wszystko naprawdę cudowny budynek. Czuć tutaj taki, taki fajny klimat. Nie, że zapach, a klimat. Zobaczcie, metalowe słupy. Tutaj prawdopodobnie była główna hala produkcyjna. Tutaj dmuchano szkło, czyli polegało to po prostu na tym, że szkło było rozgrzewane. Tu był taki specjalny piec i e, panowie nabierali trochę szkła na taką rurkę i wydmuchiwali różne, różne kształty. No okazuje się, że tutaj naprawdę budynek, zaraz wejdziemy sobie do góry, e, fabryka prosperowała świetnie, było niesamowite i ten stan jest całkiem, całkiem niezły, trzeba przyznać. No dobrze, żartowałem, że jest niezły, bo tu widzimy na ścianach już dosyć sporo pęknięć, ale nie ma jakoś specjalnie ogromnego bałaganu, syfu. Pozostałości wentylacji, jeszcze wykładzina P C V, stara, stara wykładzina, okna e, otwierane przy pomocy specjalnych takich, uchylne może inaczej. Przy pomocy, no tutaj akurat jest zabezpieczone na górze, można było odchylić, zakładało się i było wietrzenie budynku, chociaż tak jak mówię, tutaj zostało, pozostałości wentylacji są dosyć dobrze widoczne. I tu prawdopodobnie również. Niesamowicie wygląda ten budynek. Ma taki, taki jakiś dziwny klimat. Podest pod jakąś maszynę prawdopodobnie. O, ktoś tutaj dorobił sobie I dorobił sobie tutaj datę dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wyjście. Gwiazda pewnie doniesiona, bo nie sądzę, żeby ta gwiazda tutaj była oryginalnie. I mamy jakieś wejście, to za chwilę, bo tutaj widzę pozostałości.
Też taka izolacja rur?
Jaka izolacja?
Rur?
No azbest pewnie. A nie, lina.
Liną, no może być azbestowa, ale...
Sizalowa bardziej.
Jakaś...
Albo może i azbest jakiś. No ale, ale to na warsztatach kiedyś mieliśmy podobne urządzenie. Widocznie ciężkie, że jeszcze nie wyciągnięte, to aż dziwne. Przejdziemy sobie. No, no właśnie taka piaskareczka trochę, bo wchodzimy tutaj do pomieszczenia. No zaraz muszę zerknąć, gdzie mam latarkę, żebyśmy cokolwiek tutaj poświecili. O, mam latarkę w kieszeni. To to wygląda... Nie, myślałem, że na toalety, ale to toalety raczej nie są. Przypod windy. Nawet winda jest.
Tak, winda, winda.
Samo, samo urządzenie jako winda, że jeszcze nie zjechała, to aż dziwnie. Ech, idziemy tutaj z tej strony. Jeszcze tylko wyciągnę latarę, bo cały czas z nią walczę. Dobra, mamy latarkę. Pozwólcie jeszcze chwilkę. Okej. No i co tu mamy? Kibelki. Ktoś ostatnio mówił, że przy urbexie trochę za szybko chodzę, to dzisiaj będę chodził trochę wolniej. Prawdopodobnie umywalnia. Też bardzo ładny, bardzo ładny obiekt, bardzo ładne pomieszczenie. Co my tu mamy? A to jest prawdopodobnie wejście od drugiej strony. Nie wiem, czy jest to na pewno umywalnia, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, bo dosyć dużo jest, prysznice może po prostu były. Dosyć dużo jest kafelek. Idziemy dalej. Kolejne pomieszczenie. W tym pomieszczeniu to, to jest toaleta. Najprawdopodobniej. I jeszcze jedno. O, tu są kible. Znaczy w sensie pisuary. Z tej strony zobaczcie. I tu również. Patrzę, bo tu spraje są wrzucone, ale nigdzie nie widać, żeby, żeby ktoś tutaj malował. Bo raczej czyszczenie odpada zupełnie. Wchodzimy znów na tą główną salę, takim wąziutkim przejściem. Aż dziwne. No i zobaczmy, co tu jest. Tu jest jakieś pomieszczenie również socjalne. Toaleta, ubikacja.
I tu również. Kurczę, tak żałuję, że nie wziąłem rękawic. Zostały chyba w samochodzie, mam nadzieję, że ich nie zgubiłem. Ślady zwierząt biegają, to wyjdźmy sobie zerknąć tu tylko, co to jest. Dobra. Zobaczcie, dach już niestety się wali. Właściciel podobno mieszka w tej chwili gdzieś w Stanach. Dosyć wysoki komin. Wyjście z tej strony, tam byliśmy. Byliśmy jeszcze tam na piętrze, właśnie. Ale dobrze, to przejdźmy najpierw może ten parter. Zobaczmy, tutaj prawdopodobnie jest podbudowa pieca. Dmuchawy albo jakieś agregaty. Wszystko metalowe. Dobrze. Piękny, piękny budynek, nie chciałbym wpaść. Tutaj może piaskarnia była. Takie moje przypuszczenia, bo pomieszczenie zamykane na metalowe drzwi. Tu może jakieś elektryczne, agregatornia, ten, nie, transformatornia albo coś takiego. Oczywiście strzelam, a jeżeli wiecie, to zostawcie info w komentarzach. Huta szkła. Też dosyć duże pomieszczenie, w którym tu chyba agregaty były, bo czuć taki zapach. Tak, najprawdopodobniej. Tu kable, części od kabli, wejście do jeszcze jednego pomieszczenia. Dobrze. W tym pomieszczeniu to jest dojście tylko do drzwi. Tak, tu prawdopodobnie wychodził w takim razie prąd. Tak sądzę. Tutaj mogły być albo transformatory, albo jakieś agregaty prądotwórcze, może jakieś awaryjne, zabezpieczające. No i co? I mamy wyjście tutaj. Wyjście, tam są kolejne budynki. Tutaj chyba było właśnie, pan nam opowiadał, że była wanna. Podobno taka wanna była bardzo ważna dla tego obiektu, bo tutaj rozpuszczany był, e, rozpuszczane było to szkło. Ależ to wygląda cudownie. Kamienie poukładane w taki specyficzny sposób. Rzeczywiście, no obiekt już jest nie do odratowania najprawdopodobniej. Ale hala duża, przestronna, jasna, bo mimo tego, że okna są, okien jest niewiele, to jednak zdecydowanie rozświetlały tutaj te pomieszczenia. W tej chwili nie ma żadnego oświetlenia, jednak jest tutaj przestronnie i ładnie.
Dobrze. Tu mamy wejście do piwnicy. Myślę, że piwnicę to sobie za chwilę zahaczymy. Najpierw spróbuję się dostać na wyższe piętro. Schody w całkiem pozytywnym stanie. Wchodzimy na pięterko. I co my tu mamy? Pomieszczenia, winda. Czy jest jeszcze jedno piętro? Wygląda na to, że jeszcze mogła podjechać. A tu prawdopodobnie jadalnia. No, to wygląda na jadalnię. Punkt podawania. Tak, to była kuchnia i zaplecze kuchenne. Miejsce, gdzie można było coś ugotować z tej strony. Albo podawane były naczynia, albo gotowe jedzenie. Idziemy na drugą stronę. Winda, która dowoziła tutaj. Oj, widzę pomieszczenie, które już nie wygląda zbyt dobrze, ale zobaczcie. Sprawiają wrażenie szatni może? Dziwne, bo tu jest ścianka. Ściana drewniana. Nie wiem, co to mogło być. Mogło być to pomieszczenie szatni, chociaż chyba szatnia niekoniecznie. Dobra, i wchodzimy na drugą salę. Też duża, na pięknych podporach. Tu już trochę więcej e, takich pozostałości, prawdopodobnie sufitu. Mimo wszystko pozgarnianych w jedno miejsce. No i w tym, w tym pomieszczeniu, słucham?
Porządek musi być.
Tak. Porządek musi być. Tu prawdopodobnie jeszcze pozostałości od lamp. No idziemy, wychodzimy stąd. Ekipa <laughs> paparazzi się pojawiła. Kysz.
Będziesz miał pamiątkę.
Pamiątkę.
Góra jest fajna taka.
No i właśnie idziemy w tej chwili na górę. Chciałbym wam jeszcze pokazać górę wejście. I to jest, o, strop typowy. I tu prawdopodobnie ogrzewanie było, znaczy nawiewy i temu podobne. I klub. <laughs> Ktoś tu podmalował. Zobaczcie, ładne pomieszczenie. Tak patrzę, czy tam, tam jest... A, prawdopodobnie tam jest hala z tamtej strony już. Tutaj natomiast... Nie sądzę, że to jakaś klubokawiarnia była, ale... O kurczę, to już trzeba solidnie uważać, bo to się może, może po prostu zawalić. Drugie pomieszczenie.
Też duże. No przyznam się, że wygląda to kozacko wręcz. Bardzo ładnie. Te stropy takie <clears throat> naprawdę bardzo pozytywne, dosyć solidne. No ale budynek już w tym momencie nie jest na pewno bezpieczny. Jest jeszcze wyjście na dach, ale powiem wam, że tu się nie podejmę dalszego wchodzenia, bo nie wygląda to wszystko bezpiecznie. Dobra, złazimy na dół. Zobaczymy, co też ciekawego jest nieco dalej. Tu byliśmy, tu byliśmy. Czy tu byliśmy? Byliśmy. No dobra, to za chwilę zmienimy budynek i zobaczymy się znów. No to wbijamy się, drodzy Państwo, idziemy do piwnicy. Zapomniałem, że jeszcze jest tutaj jedno miejsce, jeden element, który powinniśmy zobaczyć. O, wygląda to bardzo pozytywnie. Patrzcie, co to jest? To są kamienie szlifierskie. To właśnie tym szlifowane były tutejsze wyroby. Połamane, rozdrobnione. Pewnie różnej grubości. Tu mamy windę. A tu jest typowe pomieszczenie magazynowe. Rzeczywiście trzeba przyznać, że półek jest tutaj bardzo sporo. I to takich drewnianych, ładnych. Tu nic już nie ma. Podesty jeszcze drewniane, czyli wygląda na to, że cała podłoga była na tych drewnianych podestach, ale nie chciałbym, żeby coś mi spadło i żebym musiał wyciągać to później spod takiego podestu. Zobaczcie, pozostałości form. Czyli wygląda, albo może to był magazyn, magazyn rzeczy, które były tutaj wytwarzane. Bo i taka opcja też istnieje. Zobaczcie, jeszcze pozostałości. Nie. Narzędzia tutaj były. Być może były właśnie kamienie szlifierskie i temu podobne. Dużo drewna tutaj, yy, drewna mówię, kamienia. Bardzo ładne pomieszczenie. Tutaj jest w całości kamień szlifierski.
No i zobaczcie, ta winda jest zblokowana.
Ale co jest zblokowane?
Ta winda. Tutaj są całe te mechanizmy pouszkadzane.
No, no i zamknięta, no standardowo.
Tak. I tak dziwnie, że ona nie spadła do dołu.
Na elektrozłączach. Nie, nie ma takiej opcji. Elektrozłącza powinny to trzymać. Mamy ostatnie pomieszczenie z tej serii, tak sądzę, chociaż tam jest jeszcze przebita ściana. To zerkniemy. Tutaj też pomieszczenie na pewno jakieś techniczne, w którym jest.
Pomieszczenie techniczne, w którym znajdowała się na pewno wentylacja i sądzę, że tutaj jeszcze elektryka. Natomiast jest jeszcze przejście do drugiej części. To sobie tutaj wejdziemy, żeby zerknąć. Dobrze, jedno pomieszczonko. Wódka żytnia, ekstra żytnia, stara polska popularna woda. A to może była kotłownia dla odmiany. Widać, że jest komin, a może jakieś piece, chociaż nie sądzę, bo nie jest to w żaden sposób podłączone. Zobaczcie, to jeszcze druszlak, czy jak to się nazywa, do, do przepychania, do przeczyszczenia butelek na przykład. Nie ma żadnych materiałów. Szafka narzędziowa typowo, zrzutnie. I zobaczmy jeszcze, co się dzieje tutaj w tym pomieszczeniu. Też rury powycinane, pozostałości kubek, ale prawdopodobnie tutaj kubki nie były produkowane. No szkoda, że nie ma żadnych pozostałości. Aha, ten w ogóle to miejsce jest zupełnie odłączone od tego całego systemu. Czy istnieje opcja, że tutaj była kotłownia, to tu powstawał, powstawało ciepło. Być może tymi rurami właśnie, bum, tymi rurami właśnie było rozprowadzane. Chociaż tu są zlewy. Są ślady po zlewach. Sufit zdobiony <laughs> w taki specyficzny sposób. No i dobrze. No w takim razie przenosimy się na kolejny poziom, do kolejnego właściwie pomieszczenia. Do zobaczenia za chwilę. Bo zmieniamy właśnie budynek. Tak naprawdę to już jest wszystko do wyburzenia. Tutaj tak naprawdę nie ma opcji, żeby cokolwiek z tym zrobić. Piękne budynki. Klimatyczne, bo spod tego obłupowywanego tynku wystaje sporo ciekawie wyglądającego kamienia. W tej chwili już wszystko pozarywane. A tu prawdopodobnie od jakichś, e, od jakichś lodówek. Na to przynajmniej wygląda. Jest taki garaż dziwny. Zobaczcie. Jeszcze jedno pomieszczenie, w którym ktoś urządził sobie.
Uważaj, Tomek, bo są niespodzianki.
No właśnie. Tam chciałbym wejść głębiej, natomiast może to być ryzykowne, nawet ze względu na to, że nam się tutaj obsypuje, a tu nie ma wejścia. Wejście być może jest z tamtej strony.
Bo jest jakieś dosyć ciekawe pomieszczenie tam. Można było tędy ewentualnie wejść. Natomiast z kamerą będę miał mały problem i obawiam się, że tu...
A od tyłu?
Dobra, zobaczymy od tyłu. No,
Kurwa, tutaj to trochę strach chodzić.
no bo tu niespodzianki mogą być.
Śmiech i
Właśnie to nie jest dobra pora na tego typu eksplorację, szukanie, oglądanie, bo pod nogami może się coś pojawić. O, budynek ładny, z podestami. Nie wiadomo, co było montowane, ale wygląda to zacnie. No, czyli wejścia w ten budynek nie ma, ze względu na to, że jest pozabezpieczany. Na wydrę można było próbować, natomiast nie będziemy tego robić, bo może to być po prostu, jednym słowem, niebezpieczne. Dojście jeszcze do drugiego budynku. Spore, spore miejsce. Kilka budynków tu skrzyczy w dziwny sposób. Żeby się nie okazało, że... No zobaczcie. Tak wygląda. No, natomiast tu jest jakiś jeszcze jeden budynek z niedużym kominem, czyli on najprawdopodobniej był budynkiem administracyjnym, bo i to wejście też jest całkiem ładne. Nie, to jednak chyba warsztaty były. Przynajmniej tak to wygląda. Do tego pomieszczenia sobie jeszcze wejdziemy. Nieduże pomieszczonko, w którym tak naprawdę nie ma już nic. Idziemy nie długim korytarzykiem do miejsca, które już się zawaliło. Tam to ja się pchać już nie mam zamiaru. Poza tym nie widać, żeby tutaj cokolwiek ciekawego było, ale zawaliły się nawet metalowe wsporniki puściły w tym momencie.
Tu chyba ktoś króliki chodził.
Co?
Króliki ktoś tu chyba chodził.
Nie, przecież to są typowe pomieszczenia warsztatowe. Łazienka. <clears throat> Pozostałości jeszcze fajnych drewnianych drzwi. Wchodzimy do kibelka. Tak się rozglądam. O! Ściana z jakiejś pleksji, czyli najprawdopodobniej tak, prysznic. To był, to był prysznic. Na pleksji. Ścianę, żeby nie pojawiła się pleśń. Ciekawe rozwiązanie. Bo pod spodem najczęściej i tak ta pleśń była. No i co my tu mamy? Tu mamy jeszcze, jeszcze toalety.
Trzy kibelki. Sufit już dosyć mocno popękany. Czyli co, wygląda na to, że w tym budynku byłoby to na tyle, chociaż są jeszcze z tej strony osobne wejście, czyli wejście do toalety. Tutaj typowe sanitariaty. Nie sądzę, żeby tu pisuary prawdopodobnie były. I lećmy do tego pomieszczonka podwójne. Tutaj nie ma żadnych śladów użytkowania, więc trudno jest określić, co tu mogło być. O! Ale tak jakby... Hmm. Jakby tu mógł być piec gdzieś. Zobaczcie. Rury. Jakby od C O tutaj mógł być piec. Chociaż nie, no raczej pieca tu nie było. Aha, i tu jest wyjście. Wyjście z kotłowni. No trudno mi powiedzieć. Tylko że ten budynek teoretycznie nie jest zupełnie połączony z tą falą, halą fabryczną. Nazwijmy to w ten sposób. No dobra. Jeszcze chciałem zobaczyć drugą część budynku. Opa. Aha, czyli tutaj nie ma za bardzo, ale zobaczcie, jest drewniany. Nie widziałem schodów nigdzie. Drewniane pięterko. A, i tu są, tu jest wejście, plus jeszcze jedna sala. No. Ładne. Robi wrażenie. Co prawda tu trzeba bardzo uważać pod nogi. Patrzcie, drewniane wszystko. Kurczę. Pięknie to wygląda. Drzwi też stylowe. Z epoki. Ciężkie drzwi wejściowe do budynku. No to to chyba bardziej na administrację wygląda. Dużo toalet tu było. No tu mamy toaletę, kibelek, umywalka i niewielkie pomieszczenie, ale też wyglądające jakby pomieszczenie sanitarne. Piękna ściana, też już pęknięta. Pozostałości po telefonie. Pomieszczenie zerwane. Wolę tu nie ryzykować, bo nie wygląda to dobrze. Wejście na górę. Tu co mamy? Magazyn techniczny. Magazyn techniczny. Wejście do kolejnych pomieszczeń. O, naprawdę dużo tego. I wchodzimy do kolejnego, do kolejnych pomieszczeń. Tutaj podwyższenie. Ciekawe to jest. Cóż to mogło być? Może jakaś chłodziarnia tu była? Nie mam zielonego pojęcia.
Ładny obiekt. Ciekawy obiekt. Tak jak wspominałem, już nie do, praktycznie nie do odzyskania, że tak powiem. Jeszcze zerknę, co tu jest na górze. Tutaj szaleć nie mam zamiaru ze względu na to, że jest dużo pozawalanego. No mimo wszystko jednak zerknę. Bo tutaj mogą być pomieszczenia biurowe. Co my tu mamy? Zamknięte. Patrząc przez dziurkę, wygląda to nieźle. Natomiast tutaj nie mam zamiaru się pchać, bo ta część budynku jest zawalona całkowicie. Dach się zawalił. Tu mamy taki dziwny podłoga. Podłoga nie wygląda na stabilną pomieszczenie, natomiast ciekawi mnie, tu jest jeszcze dosyć ciekawie wyglądający korytarz, natomiast mam wrażenie, że te drzwi są po prostu zabezpieczone. Tędy niestety nie przejdziemy. Hmm. Dobrze, zaraz zerknę. Może udałoby się wejść, chociaż nie sądzę. To jest chyba jedyne wejście. Ktoś zabezpieczył te drzwi. Jest taki korytarz jak tu. No, czyli niestety dewastować nie mam zamiaru. Psuć nie będę. Mały magazynek. Psuć nie będę, dewastować nie będę. Dobrze, drodzy moi, to to by było w takim razie na dzisiaj. Dziękuję bardzo serdecznie za wspólną eksplorację. Huta Szkła, miejsce, które około roku dziewięćdziesiątego dziewiątego dwutysięcznego zostało całkowicie zamknięte, zlikwidowane. No i w tej chwili dwadzieścia trzy lata bez żadnego nadzoru. Jak widać na załączonym obrazku, poza kilkoma wstawkami informacyjnymi, że budynek grozi zawaleniem, nic więcej. No cóż, tysiąc osób straciło pracę, ich perspektywy życia w tym miejscu zmieniły się dość znacząco, co nie zmienia faktu, że obiekt został i dzisiaj go zaliczyliśmy. Ci stoją i w telefony zaglądają. Trzymajcie się w takim razie ciepło i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że uda się odwiedzać tego typu obiekty. Chciałbym, żeby było ich jak najmniej z jednej strony, a z drugiej jak najwięcej. Pamiętajcie, że możecie postawić kawę, jeżeli macie taką ochotę. Pamiętajcie również o tym, że są media społecznościowe, gdzie możecie być na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na kanale Tu Nie Wchodź. I to by było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć.